Jeżeli się zaśmiejesz, to nagrywam maraton śmianka. No siema, tutaj Boruciak, a to jest śmianko, wasza ulubio... O kurde. Mam przechlapane. Dzisiaj jest śmianko, gdzie mamy pięć serduszek. Jeżeli skończy się pięć serduszek, to nagrywam maraton. To oznacza, że jutro i pojutrze jest również śmianko i mamy weekend z śmianko. Czyli trzy odcinki pod rząd. Dziś, jutro i pojutrze, czyli piątek, sobota, niedziela. No, to chodźcie się śmiać. I subskrybujcie ten kanał, ponieważ podobno się opłaca. Nic nie kosztuje. Bo muzyczkę słyszysz przed śmiercią w tle. I przy okazji w tle dziecko je stopą lody. Mogliśmy zacząć lepiej to śmianko, to chcę powiedzieć po prostu. To jest zdecydowanie mój kot. To, to jest mój kot. Tylko dziwnie wygląda, bo ma dwie ręce. Tam jest tylko jedna dziurka. Z czym masz problem? Tam jest tylko jedna dziurka. Co? Co? O nie! O nie! O Boże, jak można nie umieć? O nie! Małpy się szybciej uczą, to chcę powiedzieć. To są bardzo poje... duże banany. I to jeszcze krzyk. Jezu, czemu puściłem sobie drugi raz? Sam też zrobiłem to sobie! Trzy serduszka już na starcie! Jestem zły, jestem wściekły, dzisiaj mam jakieś wahania nastroju, słuchajcie. Wszystko przez to, że nagrałem pierwszą klasę śmierdzącą, obrzyganą w...
She doesn't even know how to ride that fucking thing.
Wow. Wow. Wow, oh, oh, oh. Głupi influencerzy, hapfu! Wiecie, co jest modniejsze od Easy? Nienawidzę influencerów, hapfu!
My.
Ja też wiele rzeczy otwierałem swoją głową, jak byłem mały. Jest jakiś powód, dla którego jestem youtuberem. Bardzo lubię tego mema, to jest mój jeden z ulubionych memów. On jest, on jest cudowny, bardzo mi się podoba. Jest, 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 jest niesamowity. Nie. Czemu tam jest taki dziwny, duży palec?
YouTube, it was just a finger. It was just a finger. <laughs> Jakie głupie. Jest jakie głupie. To wszystko dlatego, że kichnąłem na początku i mnie to rozśmieszyło. Ui, dwa serduszka, ui.
Where's your other side? <gasps> Oh my God!
<laughs> Małpy się szybciej uczą, to chcę powiedzieć. Influencerzy. Influencerzy. O. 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 O, tu coś wejdzie. <laughs> Damn, w ten sposób zabudowaliśmy maraton, a jeszcze nawet nie jesteśmy w połowie. Kto by się spodziewał, że w tej serii główny prowadzący się śmieje? Czyżby nazwa to było Śmianko? Czyżby właśnie kolejnym epizodem było oglądanie nowego stand-upu Abelarda Gizy? Całe nagranie przez godzinę i trzy minuty? Chodźcie, kochani. <laughs> Co jest? Co jest? Co jest? Co się dzieje w ogóle? Czy to jest pacjent zero? Czy tak się rozpoczyna zaraza zombie? Jakby... Czasami ląduje się na koła, czasami się ląduje na dach. Czasami się parkuje przodem, czasami się parkuje odwrotnie. Czasami się jedzie ze światłami, czasami się jedzie bez. Ale koledzy to nie przeszkadza, pokazuje kciuka w górę.
<laughs> I am not. Oh my fucking.
Ludzie się za bardzo poddają entuzjazmowi. Entuzjazm czasami sprawia, że po prostu głupie rzeczy się pojawiają przy głupich ludziach. Mi się takie rzeczy nigdy nie przydarzyły, bo ja z domu nie wychodzę. Co? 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 <laughs> Co? <laughs> O Boże. Rocky Balboa. Harry Potter, pies ci uciekł. Fajnie byłaby taka bajka z ptakami, które tańczą. Gdyby tylko była taka bajka, gdzie ptaki tańczą.
O nie! O nie! O nie! <laughs> Te klaszczenie, no. Dzieci są jak kotki, są czasami śmieszne. I nastawią się też na dywan. <laughs> Jednak bohaterzy się rodzą na, na co dzień, słuchajcie. No to, to, to jest przyszły Superman prawdopodobnie. No to nie jest aż takie proste, okej? Bilard nie jest aż taki prosty. Ale może nie jest aż też aż taki trudny. To jest bardzo duży telewizor. To jest bardzo duży telewizor. To jest bardzo duży telewizor. To jest za duży telewizor. To jest... To był bardzo duży telewizor. O. O. Ej, ale żeby kapciem to zrobić, to całkiem jesteś zdolny. A nie, to nawet w skarpetkach samych. <laughs> O co chodzi? Czy jest jakiś trend, gdzie dzieci kradną telefon tiktokerom? Halo, czy to jest już jest moda? W sensie ktoś nagrał to raz, a reszta kradnie, ale potem nazywa to trendem, więc jednak nie kradnie? <laughs> Uuu. To w sumie czego się można było spodziewać? Myślałem, że jakiś konik wyskoczy na tęczy, albo jakiś skrzat ze złotem. <laughs> No już go nie ma. Już go nie ma z nami. Jezu Chryste, jakby model postaci się zablokował i zniknął po prostu. Okej.
All right, bro. I'm gonna see you later, dog.
O nie! O nie!
I got you, bro. Thanks for the quarter, my guy.
O nie! O nie! Koszmar z mojego dzieciństwa. <laughs> Rodzeństwo to można.
There is a squirrel in there.
Impossible.
I hear it. Call the exterminator.
No, I'm telling you.
Chris, don't open that door.
I I got a stick.
Don't. No, you call the exterminator right now.
Watch, Sue.
Call, they have rabies and stuff.
Watch, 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 watch.
They have rabies. Ah! What?
What did I just tell you?
Ah! I know it did.
There literally is nothing in here.
Ah!
Literally nothing.
I heard it.
Nothing!
I I know it did.
Nothing! I'm looking everywhere.
<laughs> O Jezu! O Boże, jak się przestraszyłem. <laughs> Zapinajcie pasy, kochani. Chociaż nie wyjdziecie z domu, więc po co mielibyście zapinać pasy? Ale zapinajcie pasy, jak już wyjdziecie z domu, okej?
No, mamy dzisiaj kilka lekcji, na pewno jedna to jest to, że maraton jest, więc jutro i pojutrze jest też również śmianko, ale też przede wszystkim, żeby uważać na banany, bo pan, banany są p***ane. To dzięki za oglądanko i się widzimy jutro, nie? osiemnasta. Pa, pa. Hej.